No siema, siema wszystkim. Nazywam się, no może powiem tak, mój nick to Bajdziu. No i zrecenzuję, czy tam pokażę wam grę pod tytułem Call of Duty cztery Modern Warfare. No to na, wbijamy wybór misji, a tam aktu pierwszego wam nie pokażę, nie? Prolog, dobra, szkolenie. No, to jedziemy. No zaprawiony, bo ja jestem kozak w tą grę. Tam pominiemy sobie trochę, nie? To nie ma sensu czekać, aż ten ekran wczytywania się załaduje. Szybciej, nie mam całego dnia. No dawaj! Ile można czekać? Przecież mam dobrego kompa. Tak, kolejny dzień w biurze, tak, tak. Co za Chińczyk. No dobra, jedziemy. No, w prologu taki dzieciak Gaz mówi nam, że mamy wziąć takiego kozackiego gana. No i strzelać w takie znaczki, nie? No to my strzelamy. O, ale jestem dobry. O, gdzie to jest? A, tu! O, a, no przecież bliżej muszę. Nie, no oczywiście zaznaczamy nie, bo to nie ma sensu. Dobra. No teraz mamy z biodra walić. No, ładujemy. O, teraz przez ścianę nam każe. No, walimy, walimy. A, dobry jestem. No, wszystko zjechałem. O, teraz jak najszybciej, nie? O, jeden headshot, drugi, o brzuszek. O, w jajca, o ładnie. No, nie trafiłem. O, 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 jeszcze. A, nie, już koniec. No to teraz mamy wziąć coś tam, ale nie wiem co. A gdzie to jest? A, hm, co to ma być? A, pistolecik jednak. A, to nie wiedziałem, dobra. No super, mamy teraz zmieniać broń. No, dobry jestem. Zmieniłem na pistolet. No dobra. Muszę zabić teraz arbuza. No, dawaj, dawaj. A. No, masz rację, jestem świetny w zabijaniu owoców. Ej, no ja chcę w niego strzelić, nie da się. Zabiję go. Widzicie, jaka ta gra jest zbugowana, nie można zabić nawet gościa. Dobra, oszczędzę wam trochę czasu, pobiegnę. No, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
No jedziesz. A, muszę odsapnąć chwilę, nie? No. Teraz będziemy musieli zmarnować z minutę, aż ci goście się rozgadają, bo nie możemy sobie od razu przejść do treningu. Tak, tak. Tak, jesteś bardzo mądry. No jedziesz. Tak, wejdź po drabinie. No, wchodzimy. O, trochę krzywo. Ale dobra, wyprostujemy. A, dobra, ładnie. No, musimy wymienić na M P pięć, bo nas zabije. Dobra. No i teraz musimy nacisnąć tą linę klawiszem F. Nie wiem, co to ma wspólnego, ale dobra. No dobra, jedziemy. Rozwalimy te drewniaki. O, jednego ominąłem. O, dobra, zdech. No, przejdziemy dookoła, żeby zaszarżować. O, co, coś tu nie widzę. A, tu trzeba było. A, nie widziałem. O, cześć. Dobra, lecimy. Którym się brało flasza? A, a, ładnie. Ale ich zjechałem. Kozak ze mnie. O, ale spłynęli. No tak, granacik. No ładnie. No, płyniesz. Lecimy. No, finish. A, dobry jestem. Dobry. Dobry, dobry. No i tym sposobem żeśmy prolog przeszli. No to teraz się poczeka chwilkę, nie? Aż oni się wygadają. No i zaraz nas przerzuci. O, teraz jeszcze wybór levela. Dobra, o. No i widzicie, druga misja, ale ja już wam jej nie pokażę. No dobra. Na razie. To wszystko na dziś. Niedługo zrecenzuję pewnie Call of Duty pięć. No, nara. A tak, miałem jeszcze powiedzieć ocenę. Mm, no więc, grafika jest ładna. Ludzi nie da się zabić. Niech będzie dziesięć na dziesięć.